Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, właściwie obrzeża tych Słubickich Łąk. ósmego wrzesień dwa tysiące trzynastego. Dzisiaj kilka słów na taki temat: bądź zawsze przygotowany. Wierzę, że do wszystkiego trzeba być w życiu przygotowanym. I mm, kocham improwizację oczywiście. Uwielbiam improwizację, kiedy się bawię. Uwielbiam improwizację, kiedy e, mogę robić rzeczy, w których jakby nie, no, odpowiedzialność jest na takim bardzo niskim poziomie, prawda? Nie, nie ma potrzeby jakiejś tam wielkiej odpowiedzialności. To, to uwielbiam improwizować, nie ma sprawy. Natomiast kiedy, kiedy robię rzeczy y, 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 takie ważne, takie mm, mające wpływ na życie innych ludzi, e, mm, mające wpływ na moją przyszłość, e, absolutnie muszę być odpowiedzialny, w związku z tym muszę być przygotowany. E, dlatego takie hasło dzisiaj rzucam Tobie. Patrząc na biznes, który budujesz, czy zawsze jesteś przygotowany? Czy w każdej sytuacji jesteś gotowy czy gotowa na to, co się może wydarzyć? Czy jesteś przygotowany z materiałami biznesowymi? Czy, czy jesteś przygotowany ze stroną internetową, którą możesz komuś dać? Czy jesteś przygotowany, um, czy przygotowana y, z książkami, które, które mamy biznesowe? Czy jesteś przygotowany, przygotowana, um, czy przygotowana z, z mm, y, odpowiedziami, do, jakie możesz dać ludziom, kiedy zaczynasz z nimi rozmowę jakąś tam kontynuującą, kiedy, no choćby kiedy kontaktujesz ludzi. To przygotowanie jest bardzo ważne. To przygotowanie to jest trening, który, który trzeba sobie zrobić. I jeżeli, jeżeli mamy za sobą do, dobry trening, czy serię dobrych treningów, łatwiej nam jest potem pewne rzeczy robić. Potem i tak się włączy improwizacja, potem i tak będzie um, wiele rzeczy realizowanych, może inaczej niż to było zaplanowane, niż to było przygotowane, ale będziemy pewniejsi. Będziemy mówić często zupełnie jakby innymi słowami, ale będziemy jakby czerpać z, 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 tych, z tych zasobów, z tego skarbca, który już sobie <laughs> przygotowaliśmy. Wierzę, że przygotowanie jest ważne, jest po prostu bardzo ważne. Jeżeli chcemy być profesjonalistami, musimy być przygotowani. Po prostu musimy być przygotowani. Musimy się do wszystkiego przygotowywać. Po prostu. Tak jest. Do zobaczenia jutro. Hej.